Patrz, Smarty, uzbierało się trochę gadżetów od potężnego Razera, który naprawdę zaskakuje czasami pomysłami na produkty i dzisiaj stwierdzimy, co jest hitem, a co się do niczego nie nadaje.
No to sprawdzamy. To zacznijmy sobie w takim razie od tej skrzynki.
Tak, bo to wziąłeś, ja odkładam na razie resztę
Rozumiem, że to jest akumulator do rowera, na przykład do Passata, do, do wszystkiego, tak?
do Passata. Razer, tak jak mówiłem, lubi zaskakiwać i to jest y, przyrząd, który jest bardziej techniczny. Jest to U S B cztery Dock. Y, ma różne specyficzne zastosowania, ale przede wszystkim ma być takim hubem. Nie odkleiłem wszystkiego i teraz tak będę trząsł i nic się nie stanie.
Jesteś pewien, że tak się powinno to otwierać?
Jestem pewny, że tak się nie powinno, bo tutaj jeszcze nie rozkleiłem.
Na pewno gadżet dla tych, którzy są bardzo mobilni. Na pewno gadżet dla tych, którzy potrzebują dodatkowych wejść U S B. Dla tych, którzy oczywiście korzystają na przykład z laptopów i chcieliby sobie te porty rozszerzyć. Dla posiadaczy Maców, nie Maców i tak dalej. Tam, gdzie te porty po prostu będą bardzo przydatne.
Dokładnie, zwłaszcza w y, laptopach faktycznie. A dlaczego? Bo laptop, wśród laptopów jest taki trend, żeby je odchudzać, a często za tym idzie y, y, to, że coraz mniej mają portów.
Mhm. No nic mnie tak nie irytowało jak w laptopie tylko i wyłącznie dwa wejścia U S B.
Proszę.
Tutaj z tym e, problemu by nie było.
Niestety tak.
Design jest bardzo ładny, chciałem powiedzieć.
W sensie w tej prostocie taki aplowski bym powiedział właśnie.
Tak.
Jest też biała wersja Mercury, to już w ogóle do uży- dla użytkowników um, Apple'a. Tam, jeżeli chodzi o porty, zazwyczaj już jest w ogóle totalnie mizeria.
No właśnie, a tu jeżeli o portach już mowa, to oczywiście mamy gniazdo zasilające, mamy U S B C, mamy H D M I i DisplayPort, więc możemy sobie rozszerzyć obraz na dwa ekrany, na przykład jeżeli mielibyśmy laptopa. Mamy też złącze Ethernet, mamy U S B trzy zero, jak zakładam, te z zielonymi kolorami i mamy też U S B o niższym standardzie. Samo urządzenie jest bardzo estetyczne i aplowskie, jak to e, powiedziałeś. To niestety już ten zasilacz jest tak naprawdę zasilaczem do laptopa, mam wrażenie, dodatkowym.
No kurde, powiem ci, że, że bez kitu. Wcale to nie jest y, przesadzone powiedzenie, y, powiedziane przesadnie. To jest faktycznie większe niż nie jeden zasilacz do laptopa i to jest większe niż urządzenie docelowe.
To jest większe niż urządzenie. No. Z tyłu jeszcze mamy dodatkowych kilka złączy. No i tutaj mamy wejście na przykład na karty S D i micro S D. E, mamy też dodatkowe U S B C i U S B trzy zero. E, no urządzenie jest naszprycowane, e, chociaż tak jak wcześniej wspomniałem, no martwi mnie ten adapter. Miałem wrażenie, że wystarczy to jakiś przewodzik, ale nie, jednak to urządzenie będzie pobierało trochę więcej mocy.
sto osiemdziesiąt watów mocy, także wszystko jasne, już wiemy, dlaczego ten zasilacz musi być taki duży i faktycznie jak sobie podłączymy go przez U S B C do laptopa, to on tego laptopa będzie nam normalnie ładował, dlatego tyle pod-, energii potrzeba.
No właśnie, więc znika nam problem dodatkowej kostki. Tej kostki dodatkowej nie będziemy potrzebowali do laptopa, wystarczy zasilanie z tego urządzenia.
Tak. I ja tu mam przykład.
Oczywiście zaraz sobie sprawdzimy to i zerkniemy, czy faktycznie tak jest.
Tak. Podłączymy naszego MacBooka i wtedy te wszystkie rozszerzenia, które mamy w tych portach, możemy zacząć z nich korzystać. I czy on się ładuje?
Ładuje!
Jest dowód na to, on się ładuje. Także Jest.
Dobra, ja widzę jeszcze Jedno bardzo mocne zastosowanie tego urządzenia, bo mówiliśmy o tym, że to będzie fajne dla tych, którzy są mobilni, dla laptopiarzy, yy, którzy faktycznie gdzieś podróżują często i tak dalej. A ja widzę to tak, yy, widzę to, że to urządzenie znajduje się cały czas na naszym biurku i w momencie, kiedy na przykład wracamy z pracy, mamy już podpięty monitor do tego urządzenia, mamy podpięte zasilanie.
Mhm. Mhm. Tak.
Wystarczy, że podejdziemy z laptopem i faktycznie wepniemy ten U S B C i mamy całą tą naszą rzeczywistość zbudowaną do pracy, do gamingu i tak dalej, a wszystko robimy na tym naszym urządzeniu, które na co dzień wynosimy z domu.
Tak. Tak. Jak najbardziej. No i to jest właśnie do tego. Wszystko już mamy popodłączane. Mamy nawet dwa monitory, możemy sobie tu podłączyć i tylko przychodzimy i mamy naszą bazę po prostu pod laptopa jakiegoś gamingowego, na przykład bank, i cała e, baza zamienia się w nasze stanowisko komputerowe. Ko- oczywiście dla konkretnych osób, które mają pewną wizję swojego stanowiska, może być fajne rozwiązanie. Niestety nie najtańsze, bo kosztuje około tysiąc trzysta złotych. Dobra, teraz prawdziwy Louis, czyli Razer Monitor Stand Chroma. Szczerze powiedziawszy, no nie trzeba tu się długo zastanawiać, co to jest. Monitor Stand. Czy coś takiego, czy ma sens, żeby to posiadać?
Tak, jak najbardziej. Jeżeli chcecie na przykład zbudować sobie bardzo clean stanowisko, takie, na którym jest minimalna ilość przewodów, klawiatur i tak dalej, to to jest bardzo fajny gadżet.
No i ja jestem ciekaw, czy on spełnia to zadanie, bo to...
No, zaraz o czym się przekonamy, ale widzę zastosowanie swoimi oczyma. Faktycznie macie monitor, e, kładziecie monitor na ten stand, e, a jak kończycie pracę, czy zajęcia, czy granie, to całą klawiaturę, myszkę i tak dalej chowacie pod ten stand i macie puste, clean biurko. Uważam, że to może być fajne zastosowanie, zwłaszcza że to jest dość szerokie.
Proszę bardzo. Ja już widzę pierwszy problem, że monitory naprawdę mają zróżnicowane te y, stópki. I niektóre stópki naprawdę są szerokie i mi się wydaje, że te, które mają takie nieprostokątne, tylko takie rozchodzące się, to to będzie za małe.
Tak. No czasami trzeba będzie dobrać monitor do tego standa. O tym trzeba, tego trzeba mieć świadomość.
No myślę, że mało kto w ten sposób będzie myślał, tylko raczej w, drugi, w drugą stronę.
Yy, tak.
Bardzo.
Yy, no i zobacz.
Pierwszy lepszy monitor mieści się, ale jest na styk.
Normalnie, wiesz, jak ja odrabiałem lekcje jeszcze, jak pamiętam, jak do czasu wchodziłem, tu była klawiatura, tak, tu stał monitor, no i nie było tego miejsca, żeby tu gdzieś schować, więc zeszyt le- leżał trochę na klawiaturze, myszka gdzieś tam na bok.
No. No tak, to i nawet u mnie do dzisiaj się to zdarza.
No właśnie, i był problem z tym miejscem, a tutaj chowamy wszystko pod standa i mamy...
Problem jest taki, że ty w momencie, kiedy ty i ja, czy inni gracze mają dwa monitory, nagle musi mieć dwa standy. To sam stand wykonany jest spoko, delikatnie się palcuje, jest w takim clean, razerowym stylu, z, dodatkowo jest logo wyżłobione Razer, bardzo subtelne. I teraz pod spodem, jak widzicie, mamy złącza. Złącza dwa, H D M I i U S B C. Dodatkowo jest faktycznie chroma, czyli jest podświetlenie i my sobie je zaraz sprawdzimy, czy jest yy, ono w porządku.
No, ale tych złącz jest troszeczkę więcej, bo moi drogi, no na boku mamy, no, nie, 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 mamy oczywiście dodatkowe rozszerzenia w postaci U S B C i U S B trzy zero, dodatkowy przycisk do zmiany kolorystyki naszego oświetlenia.
Tak? A jeju, przepraszam, a właśnie już mówię, kurde, mało tych złączy. A nie zasilania, po prostu włączenia?
Wydaje mi się, że raczej to będzie do zmiany kolorystyki, ale o tym się przekonamy, podłączamy tego bydlaka.
To zaraz zobaczymy. Jak widzicie, podświetlenie działa faktycznie, no jest ok, nie jest to coś, co nie wiem, by było jakimś magią dla naszego biurka, chociaż no okej, zawsze można wyłączyć. No szczerze ma pewne ograniczenia, jak na stand gamingowy od gamingowej firmy, to niestety, jeżeli dobrze się zapoznaliśmy ze specyfikacją, to ten przewód, który łączy nas z naszym laptopem, komputerem, ma ograniczenie do sześćdziesięciu herców, zarówno w cztery K, jak i w Full H D. Przez co, no kurde, no jednak umówmy się, sześćdziesiąt herców w dzisiejszym świecie gamingu mało, zwłaszcza we sporcie, to jest bardzo mało.
No niewiele, niewiele.
Także no tutaj minus. Kolejny raz, jak w poprzednim. Przychodzę, mam tu stanowisko, mam tu monitor, już nie będę go teraz tu wnosił, mam tutaj e, swojego laptopa, podłączam się, tutaj mam popodłączane wszystkie rzeczy, myszki i tak dalej i od razu mam stanowisko z drugim e, monitorem. To jest spoko, często takie coś jest wykorzystywane w biurach.
Mhm.
E, ale, no właśnie, czy Razer się nie przestrzelił, bo do takiego naszego stanowiska, gdzie gamingowego, gdzie zazwyczaj chcemy mieć dwa monitory, gdzie zazwyczaj chcemy mieć ponad sześćdziesiąt herców, gdzie tych yy, złącz nie ma tak dużo i kosztuje to około siedemset pięćdziesiąt złotych.
No cena jest troszeczkę z kosmosu.
No dla mnie szczerze nie kumam, po co miałby ktoś tyle aż pieniędzy wydać, jak może monitor mieć prawie...
R- rozumiem jedną rzecz. Ktoś chce mieć faktycznie jakiś ciekawy gadżet od Razera, bo na przykład ma wszystko od Razera, podkładkę, myszkę, klawiaturę i, i chciałby mieć jeszcze dodatkowo taki stand od Razera i wszystko synchronizować ze sobą w Synapsie.
Aha. Okej. Czyli po prostu chcę sugerować, że jeżeli ktoś jest oszołomem Razerowym, to po prostu okej, no to, to faktycznie fanem.
Fanem, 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 no.
No tak, w sensie, no dobra, jeżeli kupujesz wszystko, łykasz jak pelikan, to już ciężko nawet nazwać cię fanem. To już, to już psychofanem.
No, y no, no tak, w innych przypadkach wydaje mi się, że takie standy po prostu można kupić znacznie, znacznie taniej.
No.
Będą miały podobne e, funkcje.
Znacznie taniej. Zwłaszcza, że mówię, to, to jest podpięte pod gaming trochę jak to się mówi, jak kwiat do kożucha. Według mnie taki bardziej gadżet biurowy.
No, no masz takie efekty, no masz takie efekty Rainbowa.
A nie, dobra, zmieniam zdanie. Zmieniam zdanie. Top.
No.
Słuchaj, no dla mnie po, po odróżnieniu od poprzednika to jest y, delikatny kit. Ja nie kupuję tego w sensie tej idei. Ty kupujesz?
I ja chyba też mam mieszane uczucia.
Kolejny dock, tym razem pod handheldy. Handheld dock Chroma.
tysiąc dwieście złotych teraz.
Nie, właśnie nie. To z tego co pamiętam trzysta y, czy niecałe czterysta złotych.
Nie?
No to to jest tanioszka.
Uuu, jaka tanioszka jak na Razera.
Tak, estetyczny, w zasadzie tak samo jak poprzedni. Mamy, o, i to takie, jak to się nazywa, kątowe U S B C.
Tak, no bo to mamy w założeniu wpinać do naszego e, tableta, do naszego telefonu, do naszego, e, do, d, tak, do Steam Decka na przykład i tak dalej.
No głównie do handheldów, czyli Steam Decka na przykład i tak dalej. O, proszę bardzo, to jest e, po prostu ustawiane w taki sposób, w jaki W zależności od wielkości handhelda, jeżeli sobie chcesz postawić, masz grubego handhelda, to tak, a jeżeli na przykład telefon jest, o, na przykład telefon tu mogę położyć, leży idealnie.
Czyli mamy pełną regulację tak naprawdę, jeżeli chodzi o, o ten gadżet.
I tu sobie na przykład podłączam w ten sposób.
Mhm.
O, i już się ładuje, no ładuje się, ale to, to, że się ładuje i to, że możemy postawić sobie i to będzie estetycznie wyglądało, to, że się ładuje, to są dwie najprostsze funkcje i oczywiście tu po, potrzeba więcej.
Już się coś dzieje, już się coś dzieje, tak?
Yy, co tak patrzysz?
Ty jak się ładuje? No jak się ładuje? Jak to nie podłączone przecież.
Nie ładuje się? Ty, fuck. <laughs> Mm, tak samo z siebie się nie ładuje.
Wireless zasilanie.
Szczerze polecałbym wam Max.
<laughs>
<laughs> Jakby nie było, to to zastosowanie ma takie, że jeżeli sobie handhelda podłączymy, czy nasz telefon i tak dalej, pod to urządzenie, to oprócz tego, że ładnie to wygląda, leży, to w dodatku mamy wtedy rozbudowane możliwości, jeżeli chodzi o podłączenie. Możemy podłączyć e, na przykład naszego handhelda do internetu, ale bezpośrednio przez przewód. Możemy podłączyć H D M I i dodatkowo trzy U S B, czyli e, w najprostszym takim ujęciu możemy po prostu zrobić sobie kolejny raz nasze rozszerzenie naszego stanowiska.
Rozszerzenie. Tak.
Gram sobie w samolocie, na handheldzie, wracam, podpinam go tu, on jest już, to wszystko jest podłączone pod internet, pod monitor i od razu jestem na monitorze, mogę grać sobie w domu na monitorze, na moim handheldzie.
Czyli w dużym skrócie Razer daje nam nowe gadżety, które faktycznie nie tylko y, są gadżetami gamingowymi, ale ułatwiają nam pracę czy codzienne korzystanie z tych naszych urządzeń.
Takie szczerze mocno pod rozbudowę naszego stanowiska, żeby było jak najwygodniejsze w, ko- w korzystaniu i żeby jak najmniej, żebyśmy musieli się, po pierwsze, żeby ekspozycja produktów w sensie naszych urządzeń była dobra, po drugie, żeby było takie plug and play, na zasadzie podłączam handhelda, on y, spełnia teraz nowe zadania, czy tam każdy inny sprzęt.
Mhm.
Ja nie jestem posiadaczem handhelda, ty w jakiegoś stopniu jesteś, bo masz Nintendo Switch, fakt, że ono ma swoje docka defaultowo, czy jako taki użytkownik w tej cenie moim zdaniem fajne to jest.
Mm. Mam jeden problem jako użytkownik Switcha, nie korzystam z niego.
No. <laughs> To jest dość duży problem. <laughs>
<laughs> Jeżeli ktoś chce pograć na przykład na większym monitorze i tak dalej i chciałby sobie na przykład Switcha tutaj podłączyć, więc widzę to zastosowanie, natomiast ja Switcha kupiłem z zupełnie innych powodów, mianowicie mam peceta, mam swoje stanowisko rozbudowane i Switch, ze Switcha korzystam tylko i wyłącznie wtedy, kiedy chcę na przykład poleżeć i w coś pograć, albo gdzieś jestem w trasie.
No właśnie. I wydaje mi się, że to jest główny problem tego zastosowania, że generalnie co do zasady handheldy kupujecie nie po to, żeby podłączać pod monitory i grać na monitorach na nich, na swoim stanowisku, tylko w trasie, w podróży, czy w innym niestandardowym miejscu.
Ale z drugiej strony są oczywiście osoby, które mówią, że komputer to strata kasy, albo nie potrzebują aż tak potężnych jednostek do grania, albo są gadżeciarzami.
Albo są gadżeciarzami i chcą mieć i komputer, i handhelda, i gram na zmianę, a przy okazji to musi się prezentować, wszystko było poukładane.
Tak.
Wiemy, że są takie osoby, wtedy jest to spoko. Ja bym tego nie nazwał kitem, bo nie jest aż tak bardzo drogie i ma rozwiązanie dla wąskiej, ale jednak grupy odbiorców.
I jeszcze dwa produkty. Jeden to myszka, którą znacie i my znamy, bo to jest Viper V trzy Pro, ale ja nigdy nie widziałem w, e, na żywo w wersji Faker Edition, więc tylko dla wrażeń wizualnych e, chciałem po prostu zobaczyć, czy to wygląda tak dobrze jak na obrazku.
No właśnie, bo na obrazku, na opakowaniu wygląda świetnie.
Na obrazku wydaje się, że jest Sigmunia na maksa, ale czy jest?
A drugi produkt to, uwaga, uwaga, pad Wolverine V trzy Pro, również wersja Pro.
O.
No i tutaj również się będzie działo. Uuu, ładnie to wygląda.
No i co? Wygląda, wygląda tak, jak w, się spodziewałeś?
No powiem Ci tak, mam wrażenie, że ta czerwień na opakowaniu była trochę bardziej nasycona, trochę bardziej jaskrawa.
Trochę tak. Albo...
Albo to kwestia tego jest?
Jest, jest, jest. Nie, no, moim zdaniem jest. Że ona się wydaje tutaj trochę jeszcze bardziej intensywna, co nie zmienia faktu.
Okej. Co nie zmienia faktu, że do mnie ten produkt przemawia osobiście i naprawdę bardzo podoba mi się estetyka tego pro- produktu.
Tak. Tak, jest taka, ma swoją taką agresję związaną z e-sportem, z rywalizowaniem. Faker Edition, więc każdy fan Fakera będzie na pewno y, cieszył się dodatkowo. Jest podpis samego gracza tutaj odbity, który dla mnie nie jest żadną wartością dodaną.
Faker jak Faker. Wiesz, kto to jest w ogóle. Twoją ulubioną grę gra też.
Tak? Lary siedem? <laughs>
<laughs> Bardzo fajna estetyka, fajna kolorystyka też przede wszystkim.
Jedyna cena, no siedemset pięćdziesiąt złotych, no ale umówmy się, generalnie Viper trzy Pro, topowa myszka, która kosztuje około siedemset złotych, więc
No, tak. No, bardzo często polecana przez topowych Fortnite'owców, przez topowych C S-owców.
bezprzewodowa, no.
Mało tego, ja obecnie cały czas na V trzy Pro właśnie lecę i u mnie na biurku się znajduje.
O, i polecasz?
Do mnie najbardziej przemawia z tych wszystkich topowych myszek, przede wszystkim ze względu na kształt i ergonomię.
Dobra, a bateria?
Bateria bardzo długo trzyma, bardzo długo.
Bardzo długo trzyma. Okej, no to rzeczywiście produkt i muszę powiedzieć, że może nie aż tak czerwony jak na opakowaniu, inny po prostu jest trochę, ko-, ym, Boże, odcień.
Odcień, tak.
Odcień, delikatnie tu jest jaśniejszy, tu jest ciemniejszy, co nie zmienia faktu, że nadal spełnia oczekiwania, jest spoko. Przejdźmy do pada, bo on jest tutaj czymś bardziej dla nas świeżym.
Mm. No tutaj dzieje się troszeczkę więcej i zobacz, jak to jest pięknie zapakowane.
Pad za praktycznie dziewięćset złotych, więc to jest pad już profesjonalny.
Bardzo fajnie, zwróćmy uwagę na to, jak fajnie zabezpieczone też były.
Uuu, a zobacz sobie, jak, jak te DualShocki tam chodzą. Weź sobie tak uderz od spodu, zobaczysz jak...
Uuu, faktycznie mocno, ale chciałem zwrócić uwagę, zobaczcie, jak zabezpieczone fajnie były same nasze te drążki.
No.
To jest bardzo ważne, żeby one w żaden sposób się w transporcie nie wyregulowały, żeby oś była perfekcyjna, no i żeby faktycznie nie dochodziło tutaj do jakichś mankamentów albo połamań po prostu naj, najzwyczajnych.
Tak. Dodatkowo wymienne nakładki. Jedna jest wypukła dla tych, którzy y, chcieliby mieć bardziej wypukłą niż tą wersję wklęsłą y, tutaj. No pad jest bezprzewodowy, to jest dość oczywiste w tej cenie, przynajmniej powinno być i jest. Kurde, fajnie leży, fajnie leży, tu muszę przyznać. Ma jeszcze dodatkowo po dwa triggery z, pod spodem, czyli y, to, co już jest przy droższych padach standardem, jeden trigger, ten ma dwa i możesz sobie tutaj przyciskać albo tymi palcami te dwa, albo tymi y, te dwa, więc to nie jest tak że wciskasz jednym palcem oba.
No to są dodatkowe cztery bindy. Cztery bindy, które w niektórych grach, zwłaszcza sportowych, są niesamowicie istotne. Wyobraźcie sobie, że w Fortnite możecie po prostu tam przypisać budowanie i to już będzie bardzo komfortowe w momencie, kiedy nie będzie trzeba odrywać tych palcy, bo one będą odpowiadały na przykład za celowanie, tylko faktycznie tymi dwoma paluszkami sobie gdzieś tam stawiacie ściany, podłogi i tak dalej. A dodatkowo mamy jeszcze dodatkowe e, triggery tutaj, jeszcze dodatkowe przyciski, e, więc e, tych bindów na tym padzie jest naprawdę sporo, więc jeżeli gracie w gry, które wymagają faktycznie dodatkowych przycisków i szybkiego użycia, no to to może być super rozwiązanie.
Tak. Tak. Dodatkowo mamy tutaj specjalne przełączniki do blokowania tych triggerów dolnych, w sensie jej głębokości ich przyciskania. Albo jest taka pełna głębokość, jak widzicie, albo sobie przełączamy i wtedy mamy taką bardzo płytką, krótką. To, czego mi tutaj brakuje, to tak naprawdę takie bajery, które już pojawiają się mniej więcej w produktach tej ceny, czyli na przykład ekraniki, czy jakiś stan naładowania baterii, profile i tak dalej.
Mhm. Tak jest w przypadku pada od Turtle Beach, który faktycznie ten panel audio też w samym padzie ma dość mocno zaawansowany i faktycznie w cenie dziewięćset złotych moglibyśmy już tego od Razera wymagać.
Tak. Thrustmaster w swoim też drogim padzie, ale nadal ma za to opcję wymieniania tutaj różnych elementów.
Mhm.
Jeżeli nie lubimy tego mm, układu, który jest znany z Xboxa, możemy sobie wtedy zmienić miejscem to z tym i wtedy sobie robimy bardziej układ znany z PlayStation. Takich bajerów mi trochę w tym padzie brakuje. On stawia przede wszystkim na ilość makrosów, no i tych makrosów tutaj jest ho, ho, ho i jeszcze trochę, no bo faktycznie jak doliczymy T dwa plus tutaj T dwa i T jeszcze, to jest tego sporo i szczerze, ja już podziwiam ludzi, którzy potrafią na tak wysokim poziomie wykorzystać wszystkie bindy, bo to już naprawdę trzeba mieć dobrze poukładane to w głowie, żeby dobrze klikać w dobrym momencie każdy pojedynczy bind, nie? Ale to jest kwestia wprawy.
No, to jest pad do rozwiązań e-sportowych. Jeżeli chcecie grać na bardzo wysokim poziomie na padzie, no to faktycznie Razer będzie się tutaj sprawdzał bardzo dobrze. I jeszcze świeci dodatkowo.
Ale jak na Razera to mało, nie? Razer lubi tutaj w ten, a tutaj jest tylko...
Mało. Powinny być, wiesz, jeszcze tak dwa panele, tutaj całe, tak.
No, aż dziw. I faktycznie niektóre te ich pady były takie, że miały dużo więcej podświetlenia. Razer chyba trochę bardziej przechodzi w minimalizm. Na pewno tego pada warto by zrobić, yy, wziąć na testy i przede wszystkim porównać z tymi kultowymi padami, między innymi od Xboxa, od Turtle Beacha, żeby mieć pełne, yy, pełen zakres wiedzy. Więc jeżeli chcecie wiedzieć coś więcej o tych droższych padach, dajcie znać w komentarzu, a wtedy zrobimy taki materiał, na przykład najdroższe pady. Może by się przydał, może byście chcieli yy, i wiedzieć więcej o tych padach. To jest hit czy kit?
I w górę. To?
O, z potencjałem na hit.
Z potencjałem na hit. Uważam, że cena no, jest wysoka, ale zdaję sobie też sprawę, że za te topowe produkty no, trzeba też trochę więcej zapłacić.
Ale nie, akurat pady potrafią kosztować. No także jest aspiracja, będziemy testować mocniej.
No właśnie.
Dajcie znać, co wam się podobało, co nie i jaki sprzęt byście chcieli jeszcze Razera przetestować, a my się żegnamy. Trzymajcie się.
Cześć!
Hej!